Bank Gospodarstwa Krajowego to polski bank rozwoju, którego zadaniem jest wspieranie rozwoju społeczno-gospodarczego. Okres kryzysu uwypuklił naszą rolę, bo pokazał, jak ważna jest rola Banku Gospodarstwa Krajowego w całym sektorze bankowym. Pomoc, którą przygotowaliśmy, była skierowana do wszystkich przedsiębiorców, niezależnie od wielkości i branży, którą reprezentują. Gwarancje de minimis doskonale znane przedsiębiorcom i sektorowi bankowemu zostały uruchomione już w marcu, czyli już ponad rok, jak funkcjonują, o poprawionych parametrach. Zwiększyliśmy procent zabezpieczenia z sześćdziesięciu do osiemdziesięciu procent. Ale to, co było dla nas też ważne, to zmniejszenie kosztów. Dlatego zrezygnowaliśmy z prowizji za udzielanie gwarancji, aby pomóc przedsiębiorcom i obniżyć koszty, żeby przetrwać ten trudny okres. Wiele firm decydowało się też na drobne inwestycje. Inwestycje, które są tak w okresie kryzysu bardzo potrzebne. Na to odpowiadały chociażby gwarancje BiznesMax i wiele przedsiębiorców korzystało z tego rozwiązania. Dzisiaj mamy kilkanaście rozwiązań opartych właśnie o instrumenty gwarancyjne, ale też oparte o środki unijne, jak pożyczki czy kredyt technologiczny. Po rozwiązania Banku Gospodarstwa Krajowego wspólnie z sektorem finansowym bankowym przedsiębiorcy sięgnęli ponad sto tysięcy razy. Dzisiaj możemy ogłosić, że podpisaliśmy sto tysięcy umów, a łączna wartość zabezpieczona instrumentami, rozwiązaniami finansowymi dostarczonymi przez Bank Gospodarstwa Krajowego to ponad siedemdziesiąt dwa miliardy złotych. Bank Gospodarstwa Krajowego oprócz sektora bankowego współpracuje również z innymi firmami finansowymi, jak chociażby firmy faktoringowe czy firmy leasingowe. To wspólna praca z firmami faktoringowymi pozwoliła wypracować kolejny program, kolejny produkt, jak gwarancje faktoringowe, które były niezbędne właśnie dla przedsiębiorców. To ogromnie ważny instrument zapewniający płynność firm. Program wypracowany wspólnie z firmami faktoringowymi cieszy się bardzo dużym zainteresowaniem ze strony przedsiębiorców. Cieszymy się, że te wspólne rozwiązania pozwalają lepiej przejść przez ten okres kryzysu przedsiębiorcom.